Wiele osób boi się marzyć.
My God, bro. Oh, hell no, man.
Kieruje się rozsądkiem, powstrzymuje ich strach przed opinią innych i zadają sobie głupie pytanie, a po co mi to będzie? I w tym filmie pokażę Ci trzy kroki, dzięki którym osiągniesz dosłownie każdy swój cel. Zastanów się, jak chcesz, aby wyglądało Twoje życie. Czy chciałbyś, aby to był ciąg losowych zdarzeń, gdzie robisz to, co inni ci powiedzą, gdzie żyjesz na autopilocie i w sumie nie robisz nic konkretnego i później pod koniec swojego życia, gdy patrzysz wstecz na całe swoje życie, myślisz sobie, kurde, w sumie co ja w ogóle zrobiłem? Cały czas żyłem pod dyktando innych osób, nie zrobiłem nic swojego, cały czas żyłem zgodnie z oklepanymi ścieżkami i w sumie zmarnowałem swoje życie. Co ja kurde zrobiłem? Czy chcesz być dumny ze swojego życia, spełniać swoje marzenia, osiągać wspaniałe cele? Czy chcesz, aby twoje życie to był ciąg spełnionych marzeń? Czy chcesz zbierać wspaniałe wspomnienia z osiągania swoich celów? I czy na łożu śmierci chcesz popatrzeć wstecz i pomyśleć sobie, jestem dumny z tego, jakim byłem człowiekiem, jestem dumny z całego swojego życia. I jeśli należysz do tej pierwszej grupy osób, to już możesz wyjść z tego filmu, ponieważ ten kanał nie jest dla takich ludzi, i którzy chcą być zwykłymi N P C-tami. Ten kanał jest dla osób, które chcą codziennie stawać się lepszą wersją samego siebie. I jeśli chcesz stać się jeszcze lepszym, to zostaw teraz suba na dole, a my przechodzimy do pierwszego kroku. Pierwszym krokiem do tego, aby sprawić, że osiąganie celów stanie się dosłownie twoją codziennością, jest to, aby mieć duże, ale osiągalne cele oraz małe, ale jasno sprecyzowane. Załóżmy, że twoim dużym celem jest przebiegnięcie maratonu. No jeśli twoje życie obecnie wygląda tak, że scrollujesz cały dzień telefon i jedyne obowiązki, jakie robisz, to czasami jakiś projekt do szkoły albo nauczenie się do sprawdzianu, no to sorry, ale tego maratonu z dnia na dzień nie, nie przebiegniesz. To jest po prostu fizycznie niemożliwe. Ale właśnie musisz ustalić sobie te mniejsze cele, które przybliżą cię do tego większego. I zostańmy przy tym przykładzie maratonu. Zacznij od ustalenia sobie małego, konkretnego celu, że dzisiaj przebiegniesz na przykład chociażby jeden kilometr. Jeśli już to wykonasz, to od razu twoja kondycja się oczywiście zwiększy i od razu będziesz o jakiś mały procent przybliżony do tego większego celu przebiegnięcia całego maratonu. Bo jeśli powiesz sobie dzisiaj, przebiegnę się. Dzisiaj się przebiegnę. No co ci to mówi? Nic ci to nie mówi. I kiedy, kiedy ty to zrobisz? Gdzie ty to zrobisz? Na jaki dystans? No właśnie musisz mieć te konkretne informacje, właśnie musisz mieć ten cel jasno sprecyzowany, co ty będziesz robił. Ponieważ dzięki temu nie będziesz się zastanawiał właśnie i nie będziesz w ogóle tracił czasu na to, na to zastanawianie się, tylko od razu będziesz mógł przejść do działania. Oraz miej te cele duże, ale osiągalne. I to się łączy z tymi mniejszymi i jasno sprecyzowanymi celami. Oczywiście nie możesz mieć takich małych, które nie sprawiają ci żadne, prawie żadnej trudności, ponieważ to też nie o to chodzi, bez przesady. Musisz mieć jednak trochę większe te cele, ale na tyle duże, żeby one były dla ciebie właśnie osiągalne. Jeśli twoja kondycja nie pozwala ci na przykład na przebiegnięcie dziesięciu kilometrów, to zrób ten jeden, ale jeśli już na przykład po dwóch dniach będziesz w stanie na luzie przebiec jeden kilometr, to wskocz od razu na przykład na pięć, żebyś stale zwiększał tą poprzeczkę, osiągał duże cele, ale jednak osiągalne, ponieważ jeśli rzucisz się na głęboką wodę od razu, to po prostu się zniechęcisz, a to nie o to chodzi. Chodzi tutaj o to, żebyś zbudował wiarę w samego siebie i przekonał się w ogóle o tym, że ty jesteś w stanie osiągać swoje marzenia, że jesteś w stanie robić to, co sobie sam powiesz. A więc na samym początku właśnie miej te małe cele, ale jasno sprecyzowane oraz duże, ale jednak osiągalne. Abyś zbudował w sobie tą wiarę, zbudował w sobie przede wszystkim regularność, ponieważ regularność to jest klucz do osiągania jakiegokolwiek celu. Ponieważ bez działania nie ma efektów. Taka jest po prostu prawda. Także pamiętaj o tym i naprawdę zobaczysz, że jeśli na początku rozbijesz sobie te, ten większy cel na te mniejsze kawałki, to osiągnięcie go stanie się jedynie kwestią czasu. Możesz powiedzieć sobie, co chcesz zrobić, ale dzięki tym małym rzeczom twoje cele staną się jeszcze prostsze do osiągnięcia. A więc wyznacz sobie kroki, patrz na siebie jako osobę, która już osiągnęła ten cel oraz odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego to robisz. Ja sam nad biurkiem mam przyczepioną kartkę, gdzie mam wypisane wszystkie swoje te mniejsze cele, które rozbiłem na kwartały obecnego roku. Czyli mam na niej zapisane cele trzymiesięczne, które przybliżają mnie do tych większych, do tych najwspanialszych, największych celów. I tak ona wygląda. Jest nazwa celu, konkretne kroki do robienia oraz odpowiedź na pytanie, dlaczego to robię. I dzięki takiej liście widzę, co mam robić i mam dosłownie instrukcję, jak osiągnąć moje cele. Oraz jeśli gdzieś się pogubię, coś tam źle zacznę robić i od razu tą odpowiedzią się na nowo motywuję i przypominam sobie, właśnie, robię to po to. Robię to po tą konkretną jedną rzecz i od razu, i od razu jestem gotów na nowe wyzwania i nowe zadania. Od razu jestem gotowy na podjęcie dodatkowej pracy. I niby taka mała lista. Po prostu kroki, odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz, dają naprawdę wiele. Jeśli napiszesz sobie po tym odcinku taką listę, to zobaczysz, jak o wiele łatwiej będzie ci te cele osiągnąć. Zauważysz, że codziennie będziesz po prostu sobie patrzył, co masz robić i będziesz te konkretne czynności wykonywał. Na przykład na mojej liście jest tutaj jeden z takich mniej priorytetowych, ale również celów, żeby dokończyć redukcję na lato. I mam napisane kroki. Jedzenie maks dwa i pół tysiąca kalorii dziennie, jedzenie minimum sto pięćdziesiąt gramów białka również codziennie. I mam napisaną odpowiedź, dlaczego to robię, czyli przeczytam wam, jak to ma właśnie wyglądać. Redukuję tkankę tłuszczową, ponieważ chcę odkryć swoje mięśnie i wyglądać jak docięty, silny mężczyzna. Dzięki temu wyglądam świetnie, a moja sylwetka jest świadectwem mojej pracy i dyscypliny. A na plaży wyglądam jak grecki bóg. I zauważ, że jak ja sobie to przeczytam, to od razu jestem na nowo zmotywowany, żeby trzymać się tej redukcji i nie ustępować. Ponieważ na kartce mam napisaną tą wizję, odpowiedź na pytanie, dlaczego to robię, a więc automatycznie przypominam sobie o tym i działam dalej.
A więc taka lista naprawdę potrafi zdziałać cuda. Serio, wypróbuj ją sobie napisać, a na pewno nie pożałujesz. I jeszcze jednym mega przydatnym sposobem jest to, abyś widział siebie jako osobę, która już osiągnęła swoje cele. Dosłownie w czasie teraźniejszym mów sobie, że na przykład ty jesteś osobą, która regularnie się ulepsza, że przez czytanie książek twoja wiedza się stale poszerza, przez chodzenie na siłownię jesteś coraz silniejszy i codziennie stajesz się lepszą wersją samego siebie. Jeśli będziesz tak sobie wmawiał i będziesz po prostu wierzył w moc tych słów, że są one prawdziwe, to zobaczysz, że tak się stanie w prawdziwym życiu, że faktycznie będziesz się rozwijał i będziesz coraz lepszym człowiekiem. Jeśli chcesz się więcej dowiedzieć na ten temat, to polecam Ci książkę Potęga Podświadomości. Tak ona wygląda i twoja podświadomość działa tak, że jeśli coś sobie do niej wmówisz, to ona urzeczywistni to w realnym świecie. Ona nie odróżnia tego, czy ty mówisz coś złego, czy coś dobrego. Jeśli będziesz mówił jej, że nic ci się nie chce, pie- pieniądze są ciężkie do zdobycia, bogaci ludzie tylko mieli farta w życiu, jeśli będziesz mówił, że rozwój jest nieciekawy i nudny, to faktycznie tak będzie. Będziesz cały czas stał w miejscu, będzie ci się ciężko zarabiało pieniądze i po prostu będziesz takim smutnym człowiekiem. Jeśli będziesz dosłownie wmawiał sobie i ślepo wierzył w to, że na przykład mój biznes prosperuje dobrze, moje życie jest wypełnione spokojem, miłością, prawdziwą przyjaźnią i w moim życiu pa- panuje całkowita harmonia i codziennie dążę do osiągnięcia swoich celów, a pieniądze same do mnie spływają, to zobaczysz, że tak faktycznie będzie. Że dzięki tym afirmacjom to wszystko, co sobie mówisz, urzeczywistni się i odnajdzie się w twoim otoczeniu. Dlatego uwierz w potęgę swojej podświadomości, uwierz w to, że jesteś w stanie osiągać swoje wszystkie cele i że jesteś gotową osobą na to, aby poświęcić dla tej pracy i powiedz sobie, że ty już to osiągnąłeś. I wtedy sam będziesz zaskoczony efektami, jakie wypłyną tylko z twojego myślenia. Jeśli rozplanujesz każdy cel do ostatniego szczegółu, to uzyskasz mniejsze efekty, jeśli nie będziesz miał dobrego mindsetu do osiągania celów. A więc miej do tego dobre podejście. Pamiętaj o tym, że w pełni możesz kontrolować tylko teraz. W pełni kontrolujesz tylko i wyłącznie chwilę obecną. Przeszłość minęła, a przyszłość jest nieznana, dlatego wykorzystaj ten czas, który masz teraz, w tym momencie, na stawanie się jeszcze lepszą osobą i już teraz, gdy oglądasz ten odcinek, gdy on się skończy, to podejmij działanie, żeby przybliżyć się do swoich celów i żeby stać się lepszą osobą. Bo po co masz czekać? Po co? Nie, nie roztrząsaj przyszłości i nie skupiaj się na tej przyszłości. Pamiętaj, żeby ulepszać się w tej chwili, w tym momencie. Naprawdę skupiaj się na teraźniejszości i wtedy zobaczysz, że ani się obejrzysz, a już osiągniesz wszystkie swoje cele. Ponieważ będziesz na maksa starał się w chwili obecnej, na maksa będziesz skupiał się na obecnej pracy, to automatycznie spełnisz swoje marzenia. Oraz wiele ludzi ma takie podejście, że czeka na idealny moment.
Ale pamiętaj, że idealny moment nie, nie nadejdzie nigdy. Niezależnie od tego, co byś chciał zacząć, no to nie, nie będzie takiego momentu. Nie będzie, po prostu. Zawsze będzie coś, co będzie nawet w małym stopniu przeszkadzało. Wiele osób mówi takie coś, że dobra, w wakacje zacznę robić coś tam. Od nowego roku zacznę uprawiać sport. A dlaczego nie możesz zacząć od dzisiaj? Nawet nie od jutra. Od dzisiaj! Dlaczego nie możesz zacząć? Już teraz. Czemu nie chcesz przyspieszyć dosłownie swoich efektów? Czemu nie chcesz przyspieszyć terminu, gdy osiągniesz swój cel? To jest tak proste, po prostu zacząć, bo tak jak mówiłem, tylko przez działanie dostaniesz efekty. A więc ustal sobie konkretne cele i powiedz sobie, że od teraz, już od dzisiaj staję się lepszym człowiekiem, wprowadzam zmiany w swoim życiu i wieczorem kładę się spać człowiekiem, który jest jeden procent lepszy i który już się przybliżył do swojego celu. Oraz pamiętaj o tym trzecim mindsecie, że poddanie się jest dla przegrywów. Czy ty naprawdę nie masz szacunku do samego siebie? Czy ty naprawdę nie masz wiary w swoje własne możliwości? Czy ty naprawdę nie masz wiary w swoje własne umiejętności, że chcesz się poddać? Przecież poddanie się to jest najgorsze, co możesz wybrać. Naprawdę, niezależnie od tego, w jakich jesteś teraz trudnościach, niezależnie od tego, jak wiele ci się sypie w życiu, niezależnie od tego, jak wiele porażek poniosłeś na swojej drodze, nigdy się nie poddawaj, ponieważ to jest najgorsza decyzja, jaką możesz podjąć. Najgorsza. Okej, możesz obniżyć trochę obroty swojej pracy, zmniejsz objętość i gdy odpoczniesz, to wrócisz silniejszy, ale nie poddasz się, będziesz cały czas pracował. Naprawdę poddanie się to jest dosłownie oznaka braku szacunku do, swoje, do samego siebie, ponieważ w trakcie poddania się przyznajesz się, że jesteś po prostu słaby, że nie jesteś człowiekiem, który jest godzien spełnienia swoich marzeń. Naprawdę działaj cały czas, regularnie pracuj, bo regularność to jest klucz do sukcesu, bo dzięki regularności osiągnięcie jakiegokolwiek celu to jest jedynie kwestia czasu. A więc pamiętaj o tych trzech kluczowych mindsetach, że masz tylko chwilę obecną, a więc rozwijaj się już teraz, nigdy nie czekaj na idealny moment, bo takowy nigdy nie nadejdzie oraz nie poddawaj się, bo poddanie się jest dla przegrywów. A jeśli oglądasz ten film już do tego momentu, to wiem, że takim nie jesteś. Wiem, że jesteś ambitnym człowiekiem, który chce czegoś więcej od życia i chcesz się spełniać, chce żyć pełnią życia i po prostu chce żyć jako szczęśliwy człowiek, który osiąga wszystko, który jest po prostu panem swojego losu. Zobacz na moim przykładzie. Jak ja wpadłem na pomysł, aby rozpocząć nagrywanie kontentu z działu rozwoju osobistego, to dosłownie parę dni po tym, jak wpadłem na ten pomysł, nagrałem swój pierwszy film na ten temat. Albo jak chciałem rozpocząć swój biznes z hełmami, to nie zastanawiałem się nad tym, czy to jest dobry model biznesowy, czy on na pewno wypali, czy przyniesie mi od Największe zyski, największe możliwe zyski? No nie! Wystawiłem te ogłoszenia, okej, popełniłem parę błędów na początku, ale wyciągnąłem z nich wnioski, poprawiłem się i już po pewnym czasie od poprawienia błędów miał, zdobyłem pierwszych klientów. Ale nie zastanawiałem się nad tym, czy zacząć, tylko zacząłem i od razu później miałem już pierwsze efekty. Tak samo z tym kanałem, od razu zacząłem nagrywać to, co chciałem i właśnie nie zastanawiałem się, tylko zacząłem działać. Nie czekałem na idealny moment, bo wiedziałem, że taki nie nadejdzie. A więc pamiętaj o tych trzech mindsetach i zobaczysz, gdzie, że dzięki nim twoje osiąganie celów będzie przychodziło ci z o wiele większą łatwością i będą one pomagały ci w codziennej pracy do przybliżania się do swoich marzeń i osiągania swoich celów. Dzięki osiąganiu celów i posiadaniu swojej misji, nie tej, którą narzucają ci inni, tylko tej, która płynie prosto z twojego serca, stajesz się prawdziwym mężczyzną, który ma swoje życie pod całkowitą kontrolą. Odczujesz wtedy satysfakcję, której jeszcze prawdopodobnie nigdy nie poczujesz. I po obejrzeniu tego filmu nie idź do następnego, tylko wykorzystaj całą wiedzę, którą ci dzisiaj przedstawiłem i zacznij działać. To jest tak proste, bo tylko przez dążenie do swoich pragnień zmienisz swoje życie. Nie bój się marzyć i celuj w księżyc, bo nawet jeśli chybisz, wylądujesz wśród gwiazd. I skoro już wiesz, jak osiągnąć każdy swój cel, to teraz musisz wiedzieć, jak nigdy nie przestać dążyć do spełniania swoich marzeń. A ten film ci w tym pomoże. A więc klikaj sobie w niego i razem po sukces!